Wędzenie kiełbasy w wędzarce, wędzarni marki Sam. Pierwsza, pierwsza próba. Pierwsza próba wędzarki własnej konstrukcji. O, tutaj jest kiełbasa. Przyznam się, że kiełbasę kupiłem w sklepie surową. No i wędzę, zobaczymy, jak to wyjdzie. Już trochę się zabrązowiła. Drewnem olszynowym, suchym. Tu nad paleniskiem jest taka blacha, która musi się wypalić jeszcze i będę używał tej blachy do smażenia na przykład rydzy. Ewentualnie, o, tutaj jest Ganges, a tutaj jest sauna. Jak będziemy morsowali, to wędzarka będzie służyła do podgrzewania jedzenia.